Czy Twoja skóra po zimie woła o pomoc? Może być sucha jak pustynia, może być zmęczona jak po maratonie serialowym, albo szara jak poniedziałkowy deszczowy poranek. Stop, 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 stop. Czas na wiosenne odrodzenie Twojej skóry. To lecimy z moją receptą. Pierwsze, peeling na start. Ja używam mikrodermabrazji, natomiast jeżeli masz skórę wrażliwą bądź naczynkową, polecam peeling enzymatyczny na bazie kwasu glikolowego. Żegnamy martwy naskórek, witamy świeżą, rozjaśnioną skórę. Drugie, stosuję serum, bo skóra po zimie chce pić. Ja używam na dzień ten z kwasem hialuronowym, turbo dowilża moją buźkę, a na noc stosuję Mercedes, serum z linii TimeWise Repair, bo troszkę już lat mam. Po trzecie, obowiązkowo krem, który działa jak tarcza. Ja używam tego z linii TimeWise i dodatkowo jeszcze filtra przeciwsłonecznego SPF 30, bo wiosenne słońce to nie żarty. Po czwarte, jako bonus, maseczka przynajmniej raz w tygodniu. Stosuję naprzemiennie albo taką mocno nawilżającą, albo tą z racji tego, że mam skórę mieszaną i tłustą, czyli taką oczyszczającą głęboko moje pory na bazie węgla aktywnego i kwasu salicylowego. Twoja skóra też przeżywa pozimowy kryzys? Napisz w komentarzu wiosna, a podpowiem Ci, jak ją uratować.